Biskup pomocniczy, czyli nie biskup sufragan, jak potocznie czasem się myśli, bo sufragan to jest biskup diecezji podległy metropolicie. W naszym przypadku biskup Wojciech Osial jest sufraganem arcybiskupa kardynała Grzegorza Rysia. Biskup pomocniczy natomiast to jest biskup, który jest ustanawiany do pomocy biskupa diecezji. Oczywiście pod warunkiem, że biskup diecezji taką potrzebę czuje. Są biskupi diecezjalni również w Polsce, którzy nie proszą w ogóle o biskupa pomocniczego, bo uważają, że sami świetnie sobie dają radę. W przypadku jednak dużych diecezji, archidiecezja łódzka jest bardzo dużą diecezją, w przypadku wielości spraw, które oczywiście z tym są związane, biskup diecezji prosi o biskupów pomocniczych i tak się właśnie stało w naszym przypadku. Kim jest biskup pomocniczy? Oczywiście musi spełniać kryteria, które są określone dla wszystkich biskupów. Być człowiekiem niezachwianej wiary, mieć trzydzieści pięć lat ukończone, pięć lat co najmniej prezbiteratu, oczywiście wykształcenie w zakresie teologii, Pisma Świętego czy prawa kanonicznego, przynajmniej licencjat, chociaż używa się też takiego terminu biegły w teologii. Cokolwiek owa biegłość znaczy, bo jest to kwestia czysto względna. Ale ktoś jednak to ocenia i ktoś decyduje i ktoś postanawia, że ta konkretna osoba jest właśnie biegła. Jakie są obowiązki biskupa pomocniczego? No, skoro jest do pomocy, to jest po to, żeby pomagać przede wszystkim w duszpasterstwie. Oczywiście biskup pomocniczy bierzmuje, biskup pomocniczy jeździ na wizytację, biskup pomocniczy jest posyłany wszędzie tam, gdzie biskup diecezji postanowi, iż jest po prostu potrzebny. Czy uczestniczy w władzy rządzenia? Tylko pod warunkiem, że sprawuje urząd, który zostanie mu powierzony przez biskupa diecezji. Dlaczego? Dlatego, że biskupstwo czy biskup pomocniczy to nie jest urząd. To jest godność, którą otrzymuje kapłan, który spełnia określone kryteria, natomiast zwykle i powinien być, jest mianowany wikariuszem generalnym w określonej diecezji. I jeśli jest wikariuszem generalnym, wówczas oczywiście uczestniczy w władzy rządzenia. Jakie ma obowiązki? Przede wszystkim podstawowe, no to te, które dotyczą wszystkich duchownych. Życie proste, życie skromne, życie w celibacie, życie, które opiera się na przepowiadaniu, nauczaniu, na uświęcaniu, czyli sprawowaniu sakramentów, sakramentaliów, ale jest też pewien obowiązek, który jest charakterystyczny dla biskupa pomocniczego, tak jak dla biskupa diecezjalnego, mianowicie obowiązek rezydencji.
I to jest obowiązek o tyle charakterystyczny i istotny, że biskup pomocniczy, tak jak biskup diecezji, może przebywać poza diecezją tylko miesiąc w ciągu roku na urlopie i ewentualnie sprawując urząd w taki czy inny sposób. W jakimś sensie naruszenie tego obowiązku oczywiście jest przestępstwem i wtedy może być pociągnięty do odpowiedzialności. Czy biskup pomocniczy de facto uczestniczy w zarządzaniu diecezją? W jakimś sensie tak, ponieważ jest doradcą biskupa diecezji. Biskup diecezji ma prawo prosić go o to, aby konsultować z nim po prostu różne kwestie i tak się rzeczywiście de facto dzieje. Biskup pomocniczy składa rezygnację, gdy kończy siedemdziesiąt pięć lat życia. Papież może ją przyjąć albo nie, ale z reguły Ojciec Święty przyjmuje taką rezygnację, do której biskup jest po prostu zobowiązany.